Dziś nauczysz się, jak ulepszyć poprzednie animacje płetwonurka i dodać przesuwające się tło. Obejrzyj poprzednie filmy i stwórz omawiane tam animacje. Zapraszam na stronę w w w kropka hello my robot kropka com. W poprzednich animacjach tło było niebieskie. Dziś dodamy inne tło, takie podwodne rośliny i napiszemy program, który będzie przesuwał to tło. Taki efekt nazywamy efektem paralaksy. W Scratchu obiekty tła nie posiadają możliwości ruchu. Kategoria ruch jest pusta. Aby zrobić przesuwane tło, musimy dodać duszka, który będzie udawał tło. Będzie zajmował cały ekran sceny. Możemy oczywiście namalować coś sami, na przykład podwodne rośliny. Natomiast jeśli nie chcemy tego robić, możemy skopiować gotowe tło. Klikamy Wybierz tło i takie podwodne rośliny. I w zakładce tła prawym przyciskiem myszy klikamy Zapisz grafikę jako i zapisujemy plik P N G w dowolnym katalogu. I teraz możemy już skasować to tło. Teraz musimy wczytać naszego duszka tło. Klikamy Wczytaj duszka, czyli, e, jest to ten przycisk Wczytaj duszka. E, I teraz przechodzimy do katalogu, gdzie zapisaliśmy tło. Pojawił nam się nowy duszek o nazwie rośliny, czyli tak jak nazwaliśmy, y, tło, y, ale na razie jest on mały. Musimy go powiększyć. Przechodzimy więc do zakładki kostiumy. Klikamy tutaj ten przycisk, aby, y, zmniejszyć trochę widok. Zaznaczamy całe tło i po prostu je powiększamy. Maksymalnie do oporu, jak się da. E, Teraz musimy ustawić tego duszka na środku sceny, czyli zmieniamy x równe zero i y równe zero. E, Powiększymy teraz i zobaczymy, jak to wygląda. Niestety tutaj jest takie niewielkie obramowanie dookoła, więc musimy troszeczkę powiększyć rozmiar do na przykład sto jeden. O.
I teraz powinno być już dobrze. Tak, i teraz nie ma tego obramowania. Teraz możemy przejść już do programowania tego duszka. Wchodzimy do zakładki Skrypt i standardowo wybieramy blok, kiedy kliknięto zieloną flagę. I pierwsze, co musimy zrobić, to przesunąć tego duszka tło na spód, czyli w kategorii wygląd wybieramy blok przesuń na spód. I teraz jeszcze ustawiamy pozycję początkową, czyli z kategorii ruch idź do x równe zero, y równe zero jest OK. I teraz uruchamiamy skrypt. Na razie to tło jest nieruchome. Pamiętajmy jednak, że tak naprawdę jest to duszek, a duszki mogą się poruszać. Na przykład przy pomocy bloku leć z kategorii ruch. My chcemy, aby ten duszek leciał w lewą stronę i cały schował się tutaj poza sceną. Dlatego wybieramy blok leć przez na przykład cztery sekundy do pozycji, sprawdźmy, minus dwieście czterdzieści, y zero, bo nie przesuwamy się w pionie. Ale widzimy, że duszek tło schował się tylko do połowy. Musimy więc zmienić wartość współrzędnej x na minus czterysta osiemdziesiąt. Wtedy powinien schować się cały. No i okej, tło z roślinami chowa się praktycznie całe, a w jego miejsce pojawia się poprzednie niebieskie tło. Fajnie by było, gdyby to wjeżdżające tło również zawierało rośliny i było podobne do tego. Musimy więc dodać drugiego takiego duszka z tłem. Tutaj można duplikować tego duszka, więc klikamy prawym klawiszem myszy, duplikuj i pojawia się drugi duszek o nazwie rośliny dwa. Przechodzimy teraz do zakładki kostiumy dla tego już nowego drugiego duszka. I aby lepiej się składały te kolejne obrazki i było bardziej różnorodnie, po prostu przerzucimy to, ten obraz w płaszczyźnie poziomej.
I teraz przechodzimy do zakładki skrypt. To jest skrypt skopiowany z pierwszego duszka tła. I tak, zostawimy bloki, kiedy kliknięto zieloną flagę, przesuń na spód, natomiast zmieniamy pozycję początkową. Chcemy, aby to tło było na skrajnie prawej krawędzi, czyli idź do czterysta osiemdziesiąt i zero. I chcemy, aby to drugie tło przesuwało się przez całą scenę i zniknęło tu z lewej krawędzi. Czyli w tym bloku leć zostawiamy minus czterysta osiemdziesiąt i zero, ale to drugie tło będzie poruszać się dwa razy dłuższą odległość niż w pierwszym przypadku. Dlatego ten czas musi być dwa razy większy, czyli osiem sekund. Dzięki temu oba duszki tła będą poruszały się z tą samą prędkością. Czyli jeszcze raz, pierwsze tło leci od środka, czyli x równe zero i chowa się z lewej strony x równe minus czterysta osiemdziesiąt, natomiast drugie tło leci od skrajnie prawej strony x równe czterysta osiemdziesiąt i również chowa się z lewej strony x równe minus czterysta osiemdziesiąt. Sprawdźmy, jak to teraz będzie wyglądało. Jest już lepiej, ale znowu pojawia się to jednolite niebieskie tło. Dlatego animację ruchu tła należy opakować w pętlę zawsze. Czyli z bloku, z kategorii kontrola bierzemy pętlę zawsze. O. I te dwa bloki opakowujemy w pętlę zawsze. I teraz możemy skopiować tą pętlę i wkleić do pierwszego duszka tła, czyli kontrol C. Tutaj podmontujemy. Przechodzimy do pierwszego duszka, kontrol V i montujemy na koniec. I teraz uruchamiamy skrypt. I teraz mamy już przesuwane tło. Teraz Twoja kolej. Zatrzymaj to wideo, uruchom edytor Scratch i wykonaj wszystkie kroki pokazane w dzisiejszym filmie. Gotowy program możesz pobrać ze strony w w w kropka hello my robot kropka com. Dokładny link w opisie filmu.
Napisałeś już podstawową wersję programu? Przetestowałeś ją? To super! Czas na modyfikację. Zmniejsz dwa razy prędkość poruszania się tła, czyli musimy zmienić wartości w blokach leć. Skoro prędkość musi być dwa razy mniejsza, to czas ruchu musi być dwa razy większy. Leć przez, tutaj będzie osiem sekund, tu będzie dwa razy większy, czyli szesnaście i jeszcze w drugim duszku leć przez szesnaście sekund. I teraz wydaje się, że animacja jest mniej dynamiczna. A jaki jest Twój pomysł na modyfikację tego programu? Daj znać w komentarzu pod filmem. Jeśli film Ci się podobał, zostaw łapkę w górę i udostępnij go znajomym. Dziś nauczyłeś się, jak zrobić przesuwane tło i uzyskać efekt paralaksy. Do stworzenia takiej animacji wykorzystałeś duszki pełniące rolę tła. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu. Subskrybuj mój kanał, a nie ominą Cię nowe filmy.